Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Cześć, z tej strony Paula Jamróz, dietetyk kliniczny, psychodietetyk, dietetycznie zakręcona, czyli najbardziej zakręcony dietetyk w Polsce. I ja zapraszam Ciebie na mój dietetycznie zakręcony podcast, w którym opowiem Tobie, jak zdrowo, skutecznie i przede wszystkim pysznie zmienić swoje nawyki żywieniowe, jak zmienić myślenie i podejście do diety, a przede wszystkim jak w końcu osiągnąć te swoje wymarzone rezultaty. Mam nadzieję, że mój podcast się Tobie spodoba i wspólnie spędzimy magiczne chwile. To co, gotowa? Zaczynamy? Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię już w dziewiątym odcinku naszego dietetycznie zakręconego podcastu. A dzisiaj chciałabym podzielić się z Tobą kilkoma wskazówkami, jak zdrowo grillować i jak grillować bez wyrzutów sumienia, żeby Twoja sylwetka na tym nie ucierpiała. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się spodoba i podzielisz się z nim ze swoimi znajomymi, abyście wspólnie mogli zdrowo i smacznie grillować. Mam nadzieję, że już przesłuchałaś poprzedni odcinek i dobrze wiesz, że weekendy czy spotkania towarzyskie wcale nie są aż taką przeszkodą, aby uzyskać swoją wymarzoną sylwetkę, tylko trzeba to robić z głową i świadomie. Także dzisiaj Ci opowiem, jak przetrwać grille, bo mam nadzieję, że jak tego słuchasz, to już jest przepiękna pogoda za oknem i sezon grillowy można rozpocząć. Tak naprawdę sama technika grillowania jest bardzo zdrowa, bo tak naprawdę aż tak dużo tłuszczu i takich ukrytych kalorii aż tak nie ma, ale niestety jak to w dietetyce zawsze bywa, to zależy. Dlatego dzisiaj opowiem Ci przede wszystkim, jak zdrowo grillować, żebyś też miała świadomość, jak to zrobić zdrowo i smacznie, ale też jak to zrobić, żeby nie było to aż tak dużo kalorii. To może zacznijmy od tej części, jak zdrowo i bezpiecznie grillować, bo niestety bardzo duża ilość osób popełnia błędy podczas procesu grillowania i wtedy mogą się uwolnić substancje, które są niestety rakotwórcze. Jak wiesz, niestety nowotwory teraz bardzo często występują, szczególnie w Polsce, nowotwory jelita grubego i chciałabym Cię przed nimi uchronić jak tylko mogę. Więc przede wszystkim nie grilluj nigdy bezpośrednio nad ogniem. Zawsze te mięso czy w zasadzie wszystkie takie produkty, które zawierają tłuszcz, ale przede wszystkim właśnie mięso, kiełbasy i tego typu produkty powinnaś grillować nie bezpośrednio na grillu, czyli zawsze na jakiejś tacce. Idealnie, gdyby to była jakaś tacka stalowa.
czy jakaś właśnie metalowa, a nie aluminiowa. No chyba że to jest aluminium dobrej jakości, ale niestety wtedy dochodzą też kwestie ekologiczne, ponieważ jednorazowa tacka, tutaj potem trzeba ją wyrzucić, no i niestety nasze środowisko na tym cierpi, więc dobrze jest zainwestować w taką tackę wielokrotnego użytku albo właśnie aluminiową, ale dobrej jakości. Jest to o tyle ważne, ponieważ w takim procesie grillowania, kiedy tłuszcz kapie właśnie na ten węgiel, to ulatniają się te rakotwórcze substancje, takie jak wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, heterocykliczne aminy aromatyczne, dioksyny, akryloamid, a nawet nitrozoaminy. Więc tutaj naprawdę jest to niebezpieczne pod kątem Twojego zdrowia. Ja wiem, że pewnie sobie myślisz, że od czegoś na tym świecie umrzeć trzeba, albo że jeden grill jeszcze nikomu nie zaszkodził, czy już bez przesady z tym zdrowym odżywianiem się, ale tak naprawdę no, musisz mieć świadomość, że skoro możemy jedną tacką zwiększyć sobie jakby zdrowie, wpłynąć na ten proces, że jednak mamy mniejsze ryzyko zachorowania na jakieś choroby, to naprawdę warto, szczególnie, że grill to nie jest taka okazja jak święta raz w roku, tylko no w sezonie takim majówkowym, no to te grille no, są nawet co tydzień, a nawet co, kilk, co, co, co ładniejsza pogoda, więc jakby tutaj to będzie miało ogromne znaczenie i naprawdę warto nauczyć się tego nawyku, żeby po prostu zachować zdrowie. Kolejną sprawą jest to, żeby warto mięsa, karkówki, właśnie e, piersi z kurczaka, z indyka czy cokolwiek dajesz na grilla, żeby marynować samemu. Ja wiem, że w sezonie grillowym tutaj to bardzo kusi już takie gotowe zestawy, gdzie już nic nie trzeba robić, szaszłyki są gotowe, nic nie trzeba kroić, karkówka zamarynowana, ona już tam kilka dni w tej lodówce siedzi. No i właśnie, <laughs> skoro ona już kilka dni w tej lodówce jest i jeszcze nie wyszła z tego sklepu, no to oznacza, że tutaj producent musiał dać jakieś konserwanty albo inne takie substancje, które będą przedłużały długość e, życia, chciałam powiedzieć, tego mięsa, no po prostu długość przechowywania, więc jakby tak naprawdę zrobienie takiej marynaty to jest czasem kilka minut i po prostu można to zrobić samemu, a naprawdę unikniesz tłuszczu palmowego, unikniesz glutaminianu sodu w nadmiernej ilości, unikniesz tłuszczu palmowego, nie wiedzieć czemu producenci dodają tam tłuszcz palmowy jeszcze do mięsa, co jest w ogóle nielogiczne. A za to możesz użyć oliwy z oliwek, która ma dużo właściwości właśnie prozdrowotnych, tak? Więc jakby tutaj naprawdę tanim kosztem możesz sobie zwiększyć też zdrowie. I też często właśnie w takich gotowcach, jeżeli chodzi o marynowane już rzeczy na grilla, to masz osiemdziesiąt procent mięsa, a dwadzieścia procent właśnie tej marynaty. To zobacz, ile płacisz za jakiś średniej jakości tłuszcz z solą i z tłuszczem palmowym. To naprawdę się nie opłaca. Tak naprawdę warto czasem zastanowić się, kiedy możemy znaleźć chwilę czasu, żeby sobie przygotować takie rzeczy na grilla, bo naprawdę wiesz wtedy, co jesz, wiesz, że to jest dobrej jakości karkówka, dobrej jakości mięso, a nie jakiś taki, no cóż, odpad, który już leżał nie wiadomo gdzie na chłodni, a jak się zamarynowało, ten smak nieświeżości mogło się go też, no troszkę podrasować, prawda? No bo tak to też działa, niestety. Kolejna sprawa, też jeżeli właśnie to już jest kolejny sezon grillowy, to warto ten ruszt wyczyścić z tych wszystkich pozostałości, które tam zostały po tej zimowej aurze, ponieważ to też będzie się spalać i te aromaty z tego spalania i broń Boże, jeżeli coś spadnie znowu do tego ognia i się spali, to wszystko przesiądzie do tego twojego mięsa, do tych produktów grillowych i to jest naprawdę też, nie chcę używać słowa toksyczne, ale po prostu niezdrowe i też niebezpieczne dla twojego zdrowia. Jeżeli chcesz przyspieszyć proces grillowania, to nie dawaj produktów na grilla takich bezpośrednio z lodówki, które są zimne, tylko możesz już ciut wcześniej je wyciągnąć, wtedy ten proces grillowania będzie szybszy. Wtedy nie będzie trzeba aż tak długo czekać i czekając na te dobroci z grilla nie zjemy połowy rzeczy, które już gdzieś tam na stole leży, bo jesteśmy głodni. Pamiętaj też, że właśnie im dłuższy proces grillowania, tym niestety te produkty stają się coraz bardziej suche. No i wtedy wiadomo, jakiś sosik majonezowy to tam suchość poprawi, więc dodatkowe kalorie. A kolejna sprawa, no jest to trochę bardziej ciężkostrawne. I kolejna sprawa, no tracą swoje wartości odżywcze, jeżeli coś będziemy grillować i grillować i grillować, tak? No jakby im coś dłuższy proces trwa, tym więcej wartości odżywczych zostaje zabrane. A żeby gdzieś taką zdrową proporcję zrobić, żeby właśnie pomimo tego, że czasem tą karkóweczkę na grillu sobie skubniemy, no to warto zawsze jeść takie produkty grillowe właśnie w towarzystwie warzyw, które są niskokaloryczne, mają mnóstwo witamin, mnóstwo minerałów i wtedy, nawet jeżeli jemy coś mniej zdrowego, to tym warzywami troszeczkę się może nie tyle, że wyrównamy, no ale witaminy i antyoksydanty troszkę zniwelują, zneutralizują te szkodliwe związki, które byśmy przez przypadek gdzieś tam wprowadziły. Więc to jest bardzo ważne, żeby wrzucić kilka elementów na ten proces grillowania, bo smakowo dalej będzie wszystko pyszne, ale przynajmniej nie będziesz miała tych szkodliwych substancji w swoim organizmie. A to jest naprawdę bardzo ważne, no bo to o, je się oskarża właśnie o procesy nowotworowe naszego organizmu. Teraz co można zrobić, żeby ten grill u przyjaciół nie był takim naszym wyrzutem sumienia, jeżeli wrócimy do domu? No przede wszystkim, tak jak ostatnio Ci mówiłam, po prostu jeżeli idziemy do znajomych, jest impreza, czy po prostu jakiś obiad rodzinny, no to nie jemy tego obiadu, co jest w diecie, tylko jemy tam. Bardzo dobrze jest napić się już na tej imprezie, czy na tym grillu właśnie dwóch szklanek wody, żeby już troszeczkę ten pierwszy apetyt sobie zgasić właśnie wodą, bo woda też fajnie wypełnia żołądek i daje takie uczucie sytości. To jest bardzo, bardzo fajny trik. Kolejna sprawa, tak naprawdę potrawy na grilla nie są aż tak bardzo kaloryczne jak na przykład schabowy, bo na przykład jeżeli sobie zrobimy taką porcję grillowanego filetu z indyka czy z kurczaka, no to to jest około takich, bym powiedziała, stu pięćdziesięciu kalorii, stu, stu trzydziestu, w zależności, czy tam jeszcze będziemy to marynować, no to powiedzmy niecałe dwieście. Do tego jakaś porcja warzyw, jeżeli tam nie będzie jakiegoś majonezu, bo to na przykład będzie też grillowana cukinia, papryka, cebulka, to tak naprawdę to jest bardzo niskokaloryczny posiłek, tak jak powiedziała, a la kolacja. Ale wiadomo, do tego dochodzi jeszcze jakiś chlebek na grilla, prawda? No bo lubimy taki chrupiący, ciepły chlebek. No i do tego wiadomo jakieś piwko. No i wtedy tak naprawdę robi nam się taki obiad, <laughs> więc po prostu zamiast obiadu z diety zjedz sobie taką porcję po prostu grillowanego mięska z jakimiś warzywami, na przykład dwoma kromeczkami chleba. Też taką zawsze sałatkę możesz sama przynieść sobie, prawda, na, na grilla, tak? To jakby nie ma, to nie jest jakiś faux pas, że coś przyniesiemy. No i wtedy dasz sobie furę na przykład świeżych pomidorów, ogórka, cebulki, szczypiorku, trochę soli, pieprzu i to jest naprawdę przepyszna taka grillowa surówka. No i taką naprawdę możesz zjeść bardzo dużą mm, ilość takiej e, sałatki do tych grillowych potraw. No i też się najesz i też bez szkody dla sylwetki. Bardzo fajny jest też, żeby sobie właśnie przed tym, jak będziesz jadła właśnie tą kromkę chleba z grilla, czy właśnie jakieś mięsko, żeby zacząć właśnie od tych warzyw, bo one też ci wypełnią żołądek i dadzą to uczucie sytości i dzięki temu nie skusisz na przykład na kolejną porcję jakiejś kiełbaski z grilla. A jeżeli właśnie mówimy o kiełbasce, no to tutaj e, trochę to zależy, czy wybierzesz taką kiełbaskę z grilla, taką no, typową grillową, to są wiejskie, czyli jakąś tam wieprzową, czy właśnie z piersi kurczaka, czy tam indyka, no bo tutaj też troszeczkę różnica kalorii będzie. Taka kiełbasa właśnie zwykła grillowa, no to to będzie około dwieście pięćdziesiąt kalorii w jednej kiełbasce, czyli jeżeli zjemy dwie takie kiełbaski, no to mamy już pięćset, do tego piwko, no to to już siedemset pięćdziesiąt kalorii, także tutaj trzeba uważać, zdecydowanie mniej kalorycznym wyborem będzie właśnie jakaś grillowana indyk czy grillowany kurczak, czy na przykład szaszłyki. Szaszłyki są super w ogóle taką przekąską, takim w zasadzie obiadem grillowym, bo dając sto pięćdziesiąt gram właśnie indyka czy piersi z kurczaka, może dać furę papryki, cukinii, pieczarek, cebulki, naprawdę wszystko, co, co masz pod ręką, bakłażana i do tego na przykład łyżeczkę oliwy z oliwek, żeby troszeczkę to nasycić smakiem, bo to jest trzysta pięćdziesiąt kalorii, więc tutaj to piwko idealnie nam się gdzieś tam zmieści.
Ale zobacz, ile możesz mieć dużo więcej jedzenia, <laughs> jeżeli wybierzesz gdzieś to mięso z indyka. Jeżeli chodzi na przykład takie kiełbaski drobiowe, na przykład z piersi indyka, gdzie jest tam dziewięćdziesiąt procent mięsa, no to też troszeczkę więcej tych kalorii zaoszczędzimy. Na przykład takich kiełbasek można zjeść ciut więcej. Też musisz zwrócić uwagę, kupując właśnie takie kiełbasy, żeby tam nie było azotynów i azotanów, bo to właśnie je też się oskarża o te rakotwórcze działanie. Więc tutaj musisz zwrócić szczególną uwagę, żeby w kiełbasie było same mięso najlepiej. Wiadomo, jakaś woda też może być, ale najważniejsze, żeby tam było mięso, nie było żadnych konserwantów, sól, pieprz, takie rzeczy mogą być oczywiście. Więc tutaj, jeżeli chodzi o takie zdrowe wybory grillowe, no to naprawdę same te potrawy grillowe, no jeżeli to nie jest karkówka, która w takiej małej porcji będzie miała trzysta pięćdziesiąt kalorii, a jak jeszcze będzie zalana jakąś marynatą um, miodowo-oliwową, czy jakąś piwną, czy jeszcze jakąś taką ostrą, e, czy majonezową, no to wtedy tutaj troszeczkę też tych kalorii może być więcej, ale jeżeli wybierzesz gdzieś tam, pójdziesz w kierunku bardziej drobiu, bardziej szaszłyków, czy tam jakieś kiełbaski, to nie powinno być aż tak bardzo kalorycznie. Ale trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o grilla, no to przede wszystkim też pojawia się to piwo. No i jedno piwo to jest dwieście pięćdziesiąt kalorii, dwa, no to już pięćset. No i resztę matematyki możesz zrobić sama, więc tutaj trzeba zwrócić uwagę też na tą ilość wypijanego piwa. Jedno piwko, dwa piwka to jest w porządku, no ale wiadomo trzy, cztery to ten deficyt energetyczny z całego tygodnia rzeczywiście no, może nam się zmniejszyć. No i potem jeżeli wejdziemy na wagę, no to możemy nie zobaczyć tego upragnionego efektu, więc wtedy może być, no może nie jakoś ci przykro, ale musisz mieć świadomość, że da się zrobić zdrowo grilla, tak że nie będzie on w ogóle wpływał na twoją dietę i będziesz pięknie dalej chudła, ale musisz przede wszystkim zmienić myślenie, że jeżeli już sobie zjesz coś innego niż z diety i na przykład zjesz sobie tą kiełbaskę, to wcale nie oznacza, że teraz możesz wypić cztery piwa i właśnie zjeść pięć dodatkowych kiełbasek, bo ten dzień już jest stracony. Bo tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, to tak nie działa. Więc to jest bardzo ważne, żebyś miała świadomość takich tych zdrowych wyborów. No i też uważamy na wszystkie takie sosy, jakieś majonezowe, tysiąca wysp, bo naprawdę takiej łyżeczce <laughs> potrafi być bardzo dużo kalorii. Ale za to musztarda, chrzan, ketchup to są takie zawsze bezpieczne wybory. Tutaj po to zawsze możesz śmiało sięgać, więc tutaj absolutnie się o to nie obawiam. Tak samo też uważaj na wszystkie napoje. Jakieś gazowane typu cola, Fanta, Sprite, bo to są kolejna szklanka, kolejne sto kalorii. No i potem troszeczkę tych kalorii może nam się uzbierać.
Fajnym takim deserem, na przykład jeżeli um, nie wiem co u Ciebie na grillu, czy się pojawia jakiś deser, bo jakoś tak za bardzo nie kojarzę, żeby na grillu akurat się pojawiał deser. Ale my właśnie z moim tatą często robimy tak, że dajemy takiego banana na grilla i właśnie tam do środka kostkę gorzkiej czekolady. I to jest taki bardzo fajny deserek, ma takie sto pięćdziesiąt kalorii. No i zamiast takiego podwieczorku z diety, no to może coś takiego. Myślę, że to jest taki dosyć fajny pomysł, który też jest czymś nowym, czymś zaskakującym znajomych i rzeczywiście to może być też na diecie. Oczywiście, jeżeli masz insulinoodporność, no to to nie będzie najlepszy wybór, ale myślę, że o tym wiesz, a o insulinoodporności porozmawiamy sobie w kolejnych odcinkach, jeżeli masz na to ochotę. Jeżeli nie masz pomysłu na jakieś marynaty domowej roboty, no to zawsze moim ukochanym połączeniem jest oliwa, musztarda i miód. O Jezu, to jest przepyszne. A jak nie miód, to syrop z agawy. Naprawdę, pycha, pycha. Też zawsze można zrobić jakiś sos a la grecki, czy właśnie a la jakieś tzatziki, czyli właśnie jogurt grecki albo typu skyr, właśnie z dużą ilością czosnku, ze świeżo startym ogórkiem i to też jest malutko kalorii, syci bardzo, no i daje taki przepyszny smak. Też można zrobić marynatę jogurtową, właśnie jogurt naturalny, dużo kary, papryki mielonej, czosnku, tymianku. To już w ogóle też będzie przepyszne. Też zawsze na grillu możemy sobie ugrillować rybę. I to też będzie fajne, pyszne, smaczne. Do tego jakąś właśnie sałatkę właśnie z jakąś ala szopską, czyli właśnie papryka, feta, cebulka, ogórek i sos z oliwy i soku cytryny. Właśnie taką sałatka szopska jest w wiosennej edycji gotowych diet. Jest po prostu przepyszna, robi się ekspresowo i smakuje właśnie jak, jak taki właśnie wiosenny, ciepły wieczór na tarasie. Tak mi się kojarzy ten przepis, naprawdę jest przepyszny. Także jeżeli nie masz jeszcze wiosennej gotowej diety i nie wiesz, o czym w ogóle mówię, to moje gotowe diety to jest źródło takich inspiracji właśnie na szybkie i pyszne przepisy, w których podaję Tobie takie gotowe rozwiązanie, nie musisz liczyć kalorii, bo ja to zrobiłam za Ciebie i możesz jeść pysznie i zdrowo i chudnąć. I jeść pyszne kanapeczki, pyszne sałatki, pyszne tosty i po prostu same przepyszne rzeczy i słodycze. Na moich dietach można jeść słodycze i chudnąć. Także naprawdę grill może być bardzo fajnym miejscem, gdzie aż tak nie jest strasznym, się strasznie boimy tych grilli, bo właśnie zaczyna się majówka, to w moim gabinecie dietetycznym pada pytanie, a jak sobie poradzić na grillu? No i to jak na każdym spotkaniu towarzyskim. Pamiętaj, żebyś nie szła tam głodna. Na nim wypij te dwie szklanki wody, jedz dużą ilość warzyw, uważaj na majonez, na te sosy, na słodkie napoje.
Na alkohol, właśnie na piwo, bo ono już jest potem takie troszeczkę zdradzieckie, szczególnie jeżeli wypijemy gdzieś jedno, drugie, to już te hamulce nam puszczają. No i niestety gdzieś łatwiej sięgnąć po coś zupełnie nieświadomie. Pamiętaj, żeby pić też dużo wody, bo ona też będzie dawała uczucie sytości. Pamiętaj o tych wszystkich zasadach zdrowego grillowania, żeby uchronić Ciebie przed niekorzystnymi substancjami, które mogą właśnie wytworzyć się podczas procesu grillowania. I na spokojnie tak naprawdę. Dzięki takim spotkaniom, dzięki takim grillom, te Twoje nawyki, które sobie tworzysz, będą utrwalane. Pamiętaj, że to spotkanie właśnie nie podchodź nigdy do tego zero-jedynkowo, że skoro wypadłaś z tego schematu diety, to teraz hulaj dusza, piekła nie ma. Tak nie jest. Tak jak Ci mówiłam w poprzednim odcinku, naprawdę da się wszystko ogarnąć. Po prostu nawet jeżeli na tym grillu troszeczkę poszalejesz i tam zdarzą się te cztery piwka, to trudno po prostu na drugi dzień wróć do diety, wróć do zdrowych nawyków i zobaczysz, za pół roku osiągniesz te swoje wymarzone rezultaty. Tylko trzeba w to uwierzyć, po każdej takiej mini porażce się podnieść i działać dalej. Bo jeżeli się poddasz, no to za pół roku nie zobaczysz żadnych efektów. A jeżeli będziesz działać dalej, no to jak najbardziej te efekty się pojawią. Tylko musisz uwierzyć w siebie, musisz uwierzyć, że dasz radę, że będziesz szczupła, a najlepiej myśleć już jako osoba szczupła. I naprawdę grilla się nie bój, uważaj tylko właśnie na te gotowe już produkty, na jakieś takie boczki zawijane, karczki, no to mają troszeczkę większą ilość kalorii, ale właśnie mięso drobiowe, szaszłyki czy kiełbaska drobiowa jest jak najbardziej ok. Zamiast obiadu zjedz sobie coś na grillu, jedno piwko też dopuszczam, <laughs> jakiś chlebek do tego i będzie naprawdę wszystko w porządku. Też możesz na przykład zrobić takie bataty właśnie pieczone na grillu i do tego taki sos tzatziki. To jest naprawdę też przepyszna inspiracja i naprawdę też szybka gdzieś do zrobienia. Naprawdę się da. Pamiętaj też, że podczas takich spotkań o tej regularności posiłków, żeby nie było tak, że non-stop coś jemy, tylko jesz ten obiad grillowy, nawet jeżeli to jest kolacja, no i potem pauza, a nie, że tak tu to, tu to, tu to. Nie, tą regularność posiłków staraj się ćwiczyć. To będzie, to jest taki bardzo ważny nawyk, ta regularność posiłków, żeby właśnie jak zjemy, to robić sobie pauzę. I za trzy godzinki jak najbardziej można znowu coś jeść, bo takie nieświadome sięganie po coś sprawia, że my potem potrafimy dużo kalorii zjeść tak po prostu w tej ferworze rozmowy. No dobrze. Mam nadzieję, że ten odcinek uspokoił Ciebie też w kontekście właśnie majóweczki, która jest przed nami, chyba że jak tylko już słuchasz, to już jest po majóweczce. Ale życzę Ci przepięknej pogody na majówkę, żebyś spokojnie odpoczęła też ten czas i żeby się udało pogrillować. A jeżeli na przykład jesteś na diecie wegetariańskiej, no to na przykład taki camembert, no to też to niestety jest około trzysta pięćdziesiąt kalorii, trochę jak ta karkówka. A mówi się, prawda, że wege to jest tam na odchudzanie, to są też mity dietetyczne, o których też będziemy mówić. Więc jakby też ten camembert grillowany, do tego fura warzyw i też będzie w porządku. Także zapraszam Cię już serdecznie na kolejny odcinek, na którym będę mówić o błędach na diecie, przez które nie potrafimy schudnąć. Także do usłyszenia i będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielisz się tym podcastem ze swoimi znajomymi i będzie więcej dietetycznie zakręconych osób. Do usłyszenia. I to już koniec tego odcinka Dietetycznie Zakręconego podcastu. Było mi bardzo miło Ciebie gościć. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym odcinku. A tymczasem chciałabym Cię zaprosić do śledzenia mnie w moich mediach społecznościowych na Instagramie i na fejsie Dietetycznie Zakręcona oraz żebyś odwiedziła mojego bloga w w w kropka dietetycznie zakręcona kropka p l i poznasz tam mnóstwo genialnych przepisów, świetnych porad i udowodnić na moim blogu, że zdrowe odżywianie potrafi być, a nawet musi być szybkie, pyszne i skuteczne. Też zapraszam Cię serdecznie do zapisania się na mój newsletter, bo na moim newsletterze będziesz ze mną na bieżąco. Na pewno wyślę Ci jakieś fajne prezenty, może w postaci trzydniowego jadłospisu mojego autorstwa. Skusisz się. O wszystkim tym, o czym opowiadałam Ci w podcaście, znajdziesz linki właśnie pod każdym odcinkiem i mam nadzieję, że usłyszymy się niebawem. Do usłyszenia, miłego dzionka, pozdrawiam Cię serdecznie. Paula Jamróz, dietetycznie zakręcona.